Jarosław Żukowski, piętnastego grudnia. Dzień dobry. Co ważnego zdarzyło się w prawie podatkowym między szóstym a dziesiątym grudnia? Zapraszam na wiadomości podatkowe.
Czyżby amortyzacyjny błąd w Polskim Ładzie? To fiskus powinien wiedzieć, czy podatnikowi przysługuje ulga I P Box. Kryptowaluta? Nie waluta.
Rządowe Centrum Legislacji pracuje pełną parą. Kolejne projekty aktów prawnych pojawiają się na stronach R C L. Dzisiaj wybraliśmy dla Państwa cztery z nich do programu, a wszystkie wyślemy razem z innymi materiałami na Państwa skrzynki mailowe. Usługi niematerialne świadczone polskiemu podatnikowi za granicami są pod czujnym okiem fiskusa. Tego typu transakcje miewają symptomy pozornych i służą ucieczce z zyskami. Istnieje wymóg, aby koszt każdej takiej operacji, wycenianej na ponad dwa miliony złotych, poddać pod rozwagę fiskusowi. Czy jest on uzasadniony z punktu widzenia osiągania przychodu przedsiębiorstwa i że nie musi być objęty podatkiem u źródła. Zgłaszanie takowych transakcji, zwane wnioskiem o wydanie opinii o stosowaniu preferencji, od nowego roku będzie odbywało się też za pośrednictwem systemu teleinformatycznego. Projekt rozporządzenia znajduje się w Rządowym Centrum Legislacji. A już za chwilę o tym, ile radości przynoszą kasy fiskalne. Aktualne rozporządzenie o zwolnieniach z obowiązku posiadania kas rejestrujących wygasa z końcem roku. Ale już jest projekt nowego, który spowoduje, że wszyscy będziemy szczęśliwsi. Ale od początku. Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bezwzględny obowiązek stosowania kas rejestrujących został rozszerzony o podmioty, które oferują usługi mycia, czyszczenia samochodów i podobne usługi. Opisuje je P K W czterdzieści pięć dwadzieścia trzydzieści zero. A gdzie ta szczęśliwość, zapytają Państwo? Proszę posłuchać fragmentu uzasadnienia do projektu. Budżet państwa zyska w przyszłym roku sześć milionów siedemset tysięcy złotych, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim już nawet dwadzieścia siedem milionów. Ale to nie wszystko, bo dzięki zainstalowaniu kas fiskalnych w myjniach spadną koszty kontroli. Szczęśliwsi będą również przedsiębiorcy. Ministerstwo Finansów zakłada, że ilość podmiotów wzrośnie z obecnych pięciu tysięcy o jeden procent.
Zasady zwolnień opisane w rozporządzeniu będą funkcjonowały w latach dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim. Szczęście zaczniemy badać więc w przyszłym roku i o jego wzroście na pewno Państwa poinformujemy. Przyciąganie bogatych podatników będzie teraz łatwiejsze. Projekt rozporządzenia ministra finansów adresowany jest do podatników, którzy swoje dochody uzyskują za granicą. Dzięki zmianie rezydencji podatkowej na terytorium Polski uzyskają możliwość skorzystania z prostego ryczałtowego podatku w wysokości dwieście tysięcy złotych rocznie. Jest jednak warunek. To przeznaczenie stu tysięcy złotych rocznie na wzrost gospodarczy, rozwój nauki i szkolnictwa, ochronę dziedzictwa kulturowego lub krzewienie kultury fizycznej. Podobny system obowiązuje między innymi w Grecji, z tą różnicą, że południowcy zobowiązują beneficjentów do bezpośredniego lub pośredniego zainwestowania pięciuset tysięcy euro w krajowe nieruchomości, przedsiębiorstwa lub papiery wartościowe. O innych europejskich przykładach ryczałtu od przychodów zagranicznych w naszym materiale redakcyjnym.
Ryczałt od przychodów zagranicznych to jeden z istotnych elementów Polskiego Ładu. To oferta dla tych, którzy dysponują ponadprzeciętnym poziomem aktywów. Cudzoziemiec lub Polak, który przez co najmniej pięć z sześciu ostatnich lat był rezydentem innego kraju, a po osiedleniu w Polsce nadal uzyskuje dochody z zagranicy, będzie mógł płacić od nich podatek w stałej, zryczałtowanej wysokości dwustu tysięcy złotych rocznie. Grecja to nie jedyny kraj, który podobną zachętę ma w swoim systemie podatkowym. To rozwiązanie funkcjonuje również z powodzeniem w Szwajcarii. W dwa tysiące siedemnastym roku na ten model zdecydowały się także Włochy. Tam zryczałtowany podatek od przychodów zagranicznych to sto tysięcy euro rocznie. Do atrakcyjnych z wielu względów Włoch przeniosło swoją rezydencję lub zamierza to zrobić stu sześćdziesięciu bogaczy. A kto skusi się na ofertę Polskiego Ładu? Eksperci oceniają, że może być atrakcyjna dla zamożnych Ukraińców i Białorusinów lub obywateli tych państw, z którymi Polska ma podpisane umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania.
Procedowane jest rozporządzenie ministra finansów w sprawie obniżenia podatku V A T na importowane z państw Unii Europejskiej ciepło, gaz oraz energię elektryczną. Według projektu stawka V A T na ciepło i gaz ma zostać obniżona z dwudziestu trzech do pięciu procent, a na prąd do ośmiu procent. W tym samym rozporządzeniu przewidziano, że darowizny na rzecz organizacji pożytku publicznego czynione w związku z pandemią do odwołania objęte zostają zerową stawką V A T.
dziewiątego grudnia Sejm uchwalił rządowy projekt ustawy o zmianie ustawy o podatku akcyzowym oraz o podatku od sprzedaży detalicznej. Obie trafią teraz do Senatu. Ustawy to element tak zwanej tarczy antyinflacyjnej. Zmiany obejmują obniżenie do, od dwudziestego grudnia do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stawek akcyzy na paliwo, biokomponenty stanowiące samoistne paliwa oraz gaz do napędu silników spalinowych. Od pierwszego stycznia do końca maja przyszłego roku obniżona zostanie również stawka akcyzy na energię elektryczną. Dodatkowo paliwa nie będą podlegały podatkowi od sprzedaży detalicznej. Kolejna informacja będzie o Malcie i ważnej zmianie umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania. Zmieniono umowę między Polską a Maltą w sprawie unikania podwójnego opodatkowania i uchylania się od opodatkowania. Szczegóły zmian skodyfikowane w ustawie znane są jedynie z wyjaśnień ministra finansów. Zmieniono definicję dywidendy, taksację podatku u źródła, opodatkowanie managementu spółek zarejestrowanych na Malcie oraz wprowadzono, cytuję, możliwości wykorzystania informacji podatkowych dla innych celów. Nie wiemy jeszcze, co szczegółowo oznacza ta terminologia, zwłaszcza to ostatnie sformułowanie. W każdym razie Malta przestaje być dla polskiego podatnika rajem podatkowym, więc już w ogóle nie ma chyba po co jechać na Maltę. A po co posłowie składają interpelacje? Kolejne dwie informacje będą właśnie o tym. O amortyzację budynków i lokali mieszkalnych wykorzystywanych do działalności gospodarczej pytał w swojej interpelacji poseł Michał Jaros. Zauważył, że w noweli ustawy o C I T znalazł się zapis uniemożliwiający amortyzowanie budynków i lokali, ale z kolei przepis ustawy wprowadzającej Polski Ład daje możliwość zaliczania do kosztów uzyskania przychodu odpisów amortyzacyjnych do końca dwa tysiące dwudziestego roku. Okazuje się, że poseł miał rację, bo Ministerstwo Finansów wyjaśniło, że amortyzacja budynków i lokali mieszkalnych obowiązywać będzie do końca dwa tysiące dwudziestego roku. Pod warunkiem, że odpisy te będą dotyczyły obiektów nabytych przed pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z kolei poseł Grzegorz Woźniak pytał o subwencję dla gmin, która ma kompensować mniejsze wpływy samorządów z tytułu obniżenia w przyszłym roku C I T i P I T. Pieniądze w sile ośmiu miliardów złotych gminy powinny otrzymać jeszcze w grudniu tego roku. Natomiast część subwencji zwanej rozwojową w wysokości trzech miliardów złotych otrzymają w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zdaniem Ministerstwa Finansów w rezultacie tej operacji dochody polskich samorządów wzrosną w przyszłym roku o dziesięć przecinek trzy procent. Z Sejmu przenosimy się teraz na sale sądowe.
To ważne orzeczenie dla podatników, którzy korzystają z ulgi I P Box na działalność badawczo-rozwojową. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Szczecinie orzekł, że to na dyrektorze Krajowej Informacji Skarbowej ciąży obowiązek zinterpretowania, czy podatnik prowadzi działalność badawczo-rozwojową i dzięki temu może skorzystać z ulgi I P Box. Sąd podkreślił, że organ nie może przenosić tego obowiązku na podatnika. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że wymiana kryptowalut na inne kryptowaluty, a także na quasi-środki płatnicze, tudzież usługi, jest neutralna podatkowo. Wyrok wydano w rezultacie zaskarżenia interpretacji K I S, która uznała, że wymiana quasi pieniądza elektronicznego na elektroniczne pliki dźwiękowe jest transakcją opodatkowaną. Sąd nie zgodził się z tym stanowiskiem, podnosząc, że kryptowaluty, quasi-waluty elektry-, elektroniczne nie są środkiem płatniczym w Polsce. Zgodnie z wyrokiem Naczelnego Sądu Administracyjnego, menadżer, który otrzymałby od spółki waranty na nabycie jej akcji, następnie nabyłby te akcje, a potem je odsprzedał, musiałby zapłacić podatek P I T trzy razy. Pierwszy raz, kiedy otrzymał waranty, po raz kolejny od zysku wynikłego z różnicy wartości warantu i uzyskanych na jego mocy akcji, następnie od zysku z odsprzedaży akcji. Można by logicznie mniemać, że gdyby na opisanej transakcji nastąpiła strata, podatek powinien być ujemny, czyli fiskus zwróci pieniądze. Logika jednak jest pewnym sposobem dochodzenia do niepewnych wniosków. N S A nie, nie wypowiada się w sprawie możliwości zaistnienia takiej sytuacji. W sprawie komentarza do tych wyroków łączymy się z panem Radosławem Żukiem z kancelarii Żuk Pośpiech. Panie mecenasie, wieloletni spór o to, kiedy menadżer ma zapłacić podatek od akcji, został w końcu rozstrzygnięty. Co sądzi pan o tych orzeczeniach?
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry szanowni państwo. Cieszmy się, że nie trzykrotnie ma zapłacić podatek. E, oczywiście mówię to bardzo zgryźliwie, dlatego że ta idea fiskalizmu jest tutaj bardzo widoczna w tym orzeczeniu. Przypomnijmy dokładnie, o co chodziło. Chodziło o to, że najpierw menadżer otrzymał akcje i te akcje zdaniem fiskusa i zdaniem również N S A powinny być opodatkowane w dacie otrzymania ich według wartości nominalnej. Wtedy od tej wartości trzeba byłoby rozliczyć podatek dochodowy. No i następnie przy sprzedaży tych akcji od wzrostu wartości, tak można było powiedzieć, tych akcji również podatek trzeba byłoby zapłacić. Według mnie jedyna słuszna idea to zapłata podatku w momencie, w którym dochodzi do sprzedaży tych udziałów czy też akcji w spółce i w ten sposób trzeba było do tego tematu podejść. No, tego typu orzeczenie niestety nie jest nowością. Wydawało się jednak, że tutaj w związku z ostatnimi zmianami w przepisach wszystko jest jasne. Okazuje się, że jednak nie i ten podatek podwójnie poniekąd trzeba płacić.
Dziękuję serdecznie za ten komentarz, a my wracamy do kolejnych wiadomości. Naczelny Sąd Administracyjny utrzymał stanowisko lokalnego organu podatkowego, który uznał, że nieruchomości pośrednio związane z kwalifikowaną działalnością gospodarczą opodatkowane powinny być najwyższą stawką podatku od nieruchomości. Podatnik, spółka produkcyjna, wnosiła, że działka nie była związana bezpośrednio z procesem produkcji. Była przeznaczona na działalność biurową, magazynową lub socjalną, więc powinna być objęta stawką niższą, jak każde inne nieruchomości wykorzystywane w działalności gospodarczej. Stawka podatku od nieruchomości dla działalności kwalifikowanych na terenie rzeczonej gminy jest dwadzieścia osiem razy wyższa niż stawka dla pozostałych działalności. Gmina, która inwestowała w remont budynku przeznaczonego dla urzędu, jak i działalności komercyjnej, chciała odliczyć zapłacony V A T. Podatek ten wolno samorządom odliczyć, gdy wydatki ponoszone są na cele komercyjne, a nie wolno, jeżeli na swoje własne. Problem był taki, że skoro nieruchomość służyć będzie jednym i drugim celom, to w jakiej proporcji V A T może być odliczony? Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie uznał, że metoda klucza powierzchniowego jest słuszna. To znaczy, jeżeli nieruchomość będzie wykorzystywana komercyjnie na trzydziestu procentach powierzchni, możliwość odliczenia podatku dotyczy trzydziestu procent V A T u zawartego w wydatkach na remont. Uchwała siedmiu sędziów Naczelnego Sądu Administracyjnego rozstrzygnęła ważną sprawę proceduralną. Załącznik do pisma ogólnego przesłanego przez platformę ePUAP musi być podpisany podpisem kwalifikowanym, zaufanym lub osobistym. A za chwilę dalszy ciąg swoistego serialu interpretacyjnego. Budynek to czy budowla? I znów mamy rozstrzygnięcie zasadniczej kwestii, czy obiekt budowlany jest budynkiem czy budowlą. Tym razem Sąd Naczelny Administracyjny orzekał w sprawie infrastruktury portowej i orzekł, że zbiornik na paliwo, który ma dno i jest tylko posadowiony na fundamencie, nie spełnia cech budynku. Bałaganu z podatkiem od nieruchomości w tej sprawie było więcej. Spółka wskazała, że przysługuje jej zwolnienie z podatku od nieruchomości. Naczelny Sąd Administracyjny stwierdził, że ze zwolnienia mogą korzystać jedynie podmioty zarządzające portami, a spółka nie jest takim podmiotem. Jaka jest odpowiedzialność byłego członka zarządu za zobowiązania podatkowe spółki? W najnowszym numerze Kazusu Podatkowego odpowiada na to pytanie Joanna Przyjemska. Autorka omawia przypadek z Wokandy, gdzie okazało się, że były prezes niekoniecznie musi odpowiadać za błędy następnego. Warto przeczytać, bo każdemu z nas się może to przytrafić. Polecam Kazus Podatkowy.
I to już wszystkie informacje, które przygotowaliśmy w tym wydaniu wiadomości. Dziękuję za uwagę i zapraszam już na nasz kolejny program za tydzień. I jeszcze jedno przypomnienie, wszystkie informacje podatkowe z poprzedniego tygodnia otrzymają Państwo w linku na swoje skrzynki mailowe. Do zobaczenia.